Terytorialnego, jak i prywatne podmioty w tym, aby ci pensjonariusze, którzy tam są, byli bezpieczni. I panie redaktorze, ale proszę posłuchać, wracając do domów całodobowej opieki.
Pani minister, jeśli pani pozwoli. Ale to nie jest, pani minister, rozmawiamy czy prowadzimy monolog?
Tam pensjonariusze przez cały czas płacili właśnie tym państwu, którzy prowadzili te domy, za to, żeby się nimi opiekowali.
Proszę wybaczyć. Znaczy to w ten sposób nie da się rozmawiać. Nie, bardzo przepraszam. Szanowni Państwo, naszym gościem jest Marlena Maląg, minister pracy i polityki społecznej.
My dziś jako państwo też ich wspomagamy. Przekazujemy środki ochrony indywidualnej, przekazujemy, jeżeli jest potrzeba, jest interwencja Wojsk Obrony Terytorialnej, bo potrzebują, pomagają wojewodowie.
Pani minister, czy musimy zakończyć tę rozmowę, bo nie rozumiem za bardzo konwencji, w jakiej się znaleźliśmy. Czy pani mnie słyszy?
A więc, panie redaktorze, nasze kompleksowe działania są prowadzone przez cały czas.
Halo? Czy pani mnie słyszy? Pani minister? Czy pani mnie słyszy? Od tego zacznijmy.
Tak, słyszę pana.
Czy zechce pani odpowiedzieć na pytania, które chciałbym zadać, czy jednak przyjmujemy konwencję konferencji czy briefingu prasowego, a to chyba nie ten model, na taki się nie umówiliśmy, wydaje mi się.
Panie redaktorze, odpowiadamy na te pytania jak najbardziej, które pan chce zadać, ale pokazujemy słuchaczom przede wszystkim sytuację, jaka jest w kraju, bo naszą rolą jako rządu jest przede wszystkim pokazanie prawdziwego obrazu tej sytuacji związanej z opieką z osobami starszymi.
Ale pani nie wie, jakie pytania chcę zadać. Pani minister. Nie, pani minister, pani nie zna pytań, które chcę zadać. Pokażmy tę sytuację. W takim razie, pani minister,
I nie godzimy się na to, aby przede wszystkim pokazywać nieprawdziwe działanie rządu.
konkretne pytanie, na które mam nadzieję pani odpowie. Czy kiedy rozmawiała pani...
Rząd podjął działania wspierające zarówno domy pomocy społecznej, zostały przekazane dodatkowe środki.
Ale pani minister, o czym pani mówi? Pani minister, o czym pani mówi?
Mało tego, przez regionalne ośrodki polityki społecznej realizowane są programy, które pomagają w opiece społecznej dać dodatkowe wsparcie tym domom pomocy społecznej, a także całodobowym.
O czym pani do nas mówi, pani minister? Pani minister, zadam pytanie, na które być może pani zdoła odpowiedzieć, zechce odpowiedzieć, szanując naszych słuchaczy i widzów.
Tak.
Bardzo przepraszam, ale tu nie chodzi o szacunek do mnie, tylko do osób, które nas słuchają i które próbują zrozumieć, o co w tej